Ostatnio coraz częściej słyszymy ostrzeżenia o czasach, w których żyjemy i o tym, co ma nadejść, od jasnowidzów i mistyków, którzy wciąż są wśród nas. Jednak z braku zaufania wciąż wątpimy w te przesłania. A co jeśli wiadomość pochodzi od kogoś, kto już odszedł, a będąc blisko Boga widzi jego plany? A jeśli tą duszą byłby Carlo Acutis? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co zrobiłyby wielkie dusze, które opuściły już ten świat, gdyby mogły na chwilę powrócić, by nas ostrzec przed tym, co nadchodzi? Właśnie to się wydarzyło. Kilka dni temu włoska zakonnica, siostra Chiara Maria da Luz, przeżyła niezwykłe doświadczenie. W nocy, gdy modliła się w swojej małej celi klasztornej, całe pomieszczenie wypełniło promienne światło. Wtedy zobaczyła postać, która staje się coraz bardziej ukochana przez wielu z nas, świętego Carlo Acutis. Promieniował światłem i miał spokojny uśmiech. Nie przyszedł jednak tylko jako posłaniec pokoju. Objawił, dokąd trafił po śmierci i przekazał pilne ostrzeżenie dla całej ludzkości. Coś strasznego się zbliża. To pilne wezwanie do nawrócenia, jedności i obrony wiary, którą tak bardzo cenił. Przygotuj się, by przyjąć przesłanie, które może przemienić twoje serce. Przesłanie, które przypomina o trudnych czasach, jakie nadchodzą, ale też o nadziei i sile, jakie możemy znaleźć w naszej wierze, nawet w świecie zmierzającym ku przepaści. Słowa świętego Carlo niosą miłość Boga, ale również ostrzeżenie. Musimy być gotowi, bo wielkie wyzwania zbliżają się zarówno do Kościoła, jak i do świata. Jeśli wierzysz w Bożą opiekę świętego Carlo, napisz: Święty Carlo, wstawiaj się za mną. Zwróć uwagę na to pilne ostrzeżenie. Była zimna noc, a ja udałam się do swojej celi, by oddać się codziennej modlitwie. Głęboka cisza tego miejsca zdawała się potęgować ciężar, który czułam w sercu. Podczas modlitwy zawsze powierzam Bogu cierpienia świata, rosnące podziały między narodami, coraz większą przemoc, rozpacz, którą widzę w oczach ludzi oraz utratę wiary rozprzestrzeniającą się po całej ziemi. Tego wieczoru te troski wydawały się jeszcze cięższe. Z gorliwością odmawiałam różaniec, prosząc Najświętszą Dziewicę Maryję, by wstawiła się za nami, za Kościołem i za całą ludzkością. Czułam głęboką potrzebę, by Matka Boża pokazała nam drogę, jak przetrwać te trudne czasy. Kiedy odmawiałam modlitwy, delikatne światło zaczęło wypełniać mój pokój. Na początku pomyślałam, że to tylko odbicie jakiegoś światła, lecz gdy blask stał się intensywniejszy, zrozumiałam, że dzieje się coś niezwykłego. Podniosłam głowę i wtedy go zobaczyłam. Święty Carlo Acutis stał przede mną.
Wyglądał dokładnie tak, jak na znanych nam zdjęciach. Młody, mający 15 lat, ale promieniujący światłem i spokojem, które nie są z tego świata. Miał na sobie czerwoną koszulę i dżinsy, tak jak zawsze lubił się ubierać. Na szyi nosił różaniec, który zawsze miał przy sobie, a w dłoniach trzymał coś, co emanowało niebiańskim blaskiem. Jego spojrzenie, tak czyste i pełne współczucia, głęboko poruszyło moje serce. Zastygłam w bezruchu. Nie wiedziałam, co powiedzieć, więc po prostu uklękłam i w ciszy czekałam, aż przemówi. Jego obecność była zarazem młodzieńcza i dostojna. Gdy zaczął mówić, jego głos był czysty i łagodny, wypełniając całe pomieszczenie. Siostro Chiara, powiedział. Jego ton był delikatny, ale niósł w sobie powagę, która głęboko poruszyła moje serce. Przynoszę dziś przesłanie dla wszystkich dzieci Bożych. Przesłanie nadziei, ale także przestrogę. Z bijącym sercem zrozumiałam, że stoję wobec czegoś naprawdę niezwykłego. Pomimo lęku poczułam, że muszę zadać pytanie, które od dawna nosiłam w sercu. O tych, którzy opuszczają ten świat. Święty Carlo, czy mogę zapytać, czy przeszedł Pan przez czyściec? Wyraz jego twarzy się zmienił. Zamknął oczy na chwilę, jakby szukał w głębi duszy najbardziej szczerej odpowiedzi. Gdy znów przemówił, jego głos był nieco poważniejszy, lecz wciąż pełen pokoju. Tak, moja siostro. Nawet ci, którzy żyją w świętości na ziemi, przechodzą oczyszczenie. Czyściec nie jest karą, lecz darem Bożego miłosierdzia. Tam zostałem oczyszczony z moich niedoskonałości i ziemskich przywiązań. Choć kochałem Boga z całego serca, byłem przecież człowiekiem, z wadami i ograniczeniami. W czyśćcu zrozumiałem jeszcze głębiej, że każdy nasz czyn na ziemi ma wieczne konsekwencje. Każdy wybór, każde słowo, każdy gest może przybliżyć duszę do Boga albo oddalić je od Niego. Tam spotkałem papież Jana Pawła II, który przyjął mnie z ojcowską miłością. Razem patrzyliśmy na to, co ma nadejść dla ludzkości i dlatego jestem tu dzisiaj. Jego słowa głęboko mnie poruszyły. Drżącym głosem zapytałam więc, co pan zobaczył, co czeka ludzkość. Święty Carlo spojrzał na mnie z wielką powagą. Widziałem rzeczy, które napełniły mnie niepokojem, ale także nadzieją. Zbliża się czas wielkiej próby, a ludzkość musi zwrócić się do Boga bardziej niż kiedykolwiek. Wkrótce świat stanie wobec konfliktu, który, choć krótki, przyniesie ogromne cierpienie. Nie będzie podobny do poprzednich. Będzie szybszy, bardziej technologiczny, lecz równie niszczycielski.
Niestety technologia, którą wykorzystywałem dla dobra, zostanie użyta przez innych do zła. Sama natura zaprotestuje przeciw grzechom ludzkości, a na niebie pojawi się ciąg znaków, jak boskie ostrzeżenia. Najbardziej zasmuca mnie to, co spotka młodych. Oni są moimi braćmi i nieustannie za nich wstawiam się przed Bogiem. To pokolenie jest przygotowywane do tego, by przyjmować kłamstwa jako prawdę. Poprzez technologie, które miały ich zbliżać do Boga i do siebie nawzajem, są oddalani od drogi zbawienia. Kościół przechodzi obecnie czas wielkiej próby. Pojawi się jeszcze więcej podziałów, zamieszania, a wielu oddali się od prawdy. Zły zasieje wątpliwości we wszystkich środowiskach, a ci, którzy nie będą mocni w wierze, mogą się zagubić. Ale Bóg nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Ci, którzy pozostaną wierni, którzy będą się modlić i szukać prawdy nawet w ciemności, zostaną ocaleni. Dzisiejszy świat stał się nowym terytorium do ewangelizacji. Wielu ludzi używa dóbr materialnych i rozrywek jedynie dla pustej zabawy i zaspokojenia własnego ego, całkowicie zapominając o Bogu. Wszystko zostało tak zaplanowane, by ich uzależnić i odciągnąć od ciszy, w której można usłyszeć głos Boga. Ci, którzy odrzucą Boże miłosierdzie i będą żyć jedynie dla aprobaty innych, staną przed Jego sprawiedliwością. Czas miłosierdzia dobiega końca, a wielu wciąż odmawia otwarcia swoich serc, błądząc w światach, które nie karmią duszy. Dusze, które nie zechcą się zmienić, pozostaną w cierpieniu. A jeśli nie nastąpi nawrócenie, spotka je wieczne potępienie. Łzy zaczęły spływać po mojej twarzy. To, co powiedział, jest poważnym ostrzeżeniem, ale też obietnicą zbawienia dla tych, którzy wytrwają w wierze. Zapytałam więc, jak możemy się chronić w tych trudnych czasach, które nadchodzą? Uśmiechnął się łagodnie i odpowiedział: módlcie się. Módlcie się sercem. Różaniec święty będzie waszą najpotężniejszą bronią. Używajcie wszystkiego, co macie, ale nie pozwólcie, by to was używało. Kiedy zaczynacie dzień, najpierw uczyńcie znak krzyża. Strzeżcie się rozproszeń. Znajdźcie czas na ciszę i modlitwę. Używajcie swoich talentów, by tworzyć rzeczy, które chwalą Boga i prowadzą ludzi do nawrócenia. Kontynuujcie odmawianie Różańca Świętego. Często trwajcie na adoracji eucharystycznej, słuchajcie głosu Boga i wypełniajcie Jego przykazania. Zwycięstwo jest pewne, ale ten czas oczyszczenia jest konieczny. Nie traćcie wiary. Eucharystia jest autostradą do nieba, podczas gdy współczesny świat może łatwo stać się objazdem do piekła, jeśli nie jest przeżywany z rozeznaniem. Dopóki żyjemy, mamy możliwość używać wszystkiego, co posiadamy dla dobra, by ewangelizować, by prowadzić duszę do Boga. Wszystko może stać się narzędziem świętości, tak jak starałem się to pokazać w moim krótkim życiu.
Święty Carlo, zapytałam ze łzami w oczach, jak możemy mieć pewność, że idziemy właściwą drogą pośród tylu fałszywych informacji i rozproszeń współczesnego świata? Uśmiechnął się spokojnie i odpowiedział: Duch Święty jest z tymi, którzy szczerze szukają Boga. Kościół jest latarnią, która prowadzi wiernych, nawet wtedy, gdy burze informacji próbują zgasić jej światło. Przestrzegajcie przykazań, praktykujcie miłosierdzie i nie dajcie się zwieść fałszywym obietnicom świata. Prawdziwy pokój pochodzi jedynie od Boga i to Jemu powinniście oddać swoje serca. Pamiętajcie, Eucharystia jest prawdziwym połączeniem, którego potrzebujemy, najpotężniejszym ze wszystkich. Po chwili ciszy poczułam głębokie pragnienie, by zapytać o niektóre narody, w tym o Polskę, ziemię Jana Pawła II i wielu świętych, ponieważ część mojej rodziny mieszka na tych ziemiach. Z bijącym sercem zapytałam: Święty Carlo, a Polska, co stanie się z tą ziemią tak ukochaną przez Matkę Bożą? Kiedy usłyszał wzmiankę o Polsce, w jego oczach pojawił się szczególny blask. Polska, powiedział, naród szczególnie umiłowany przez Jana Pawła II, również przejdzie przez próby, ale stanie się światłem dla świata. Bóg nie opuszcza tych, którzy Go kochają, a naród polski zawsze zachowywał wiarę nawet w najciemniejszych czasach. Powiedz Polakom, by nadal walczyli o to, co sprawiedliwe i prawdziwe. Polska będzie źródłem duchowego odrodzenia dla Europy i dla całego świata. Polacy mają szczególną odpowiedzialność. Powinni być wierni swojemu chrześcijańskiemu dziedzictwu i nieść światło Ewangelii. Te słowa głęboko poruszyły moje serce. Polska ma wyjątkową misję wobec Boga. Wiedziałem, że Pan przygotował coś wielkiego dla tego narodu i że ich obowiązkiem jest podtrzymywać płomień wiary, nie tylko dla siebie samych, lecz dla całej ludzkości. Kiedy zakończył swoje przesłanie, święty Carlo uczynił nade mną znak krzyża. Niewypowiedziane uczucie pokoju wypełniło całe moje wnętrze. Jego ostatnie słowa, zanim zniknął w blasku światła, rozbrzmiały w pokoju. Nie bójcie się świata. Używajcie go na chwałę Boga, tak jak ja starałem się to czynić. Zawsze będę z wami, wstawiając się za wszystkimi. Wierzcie w moje znaki. Bracia, po usłyszeniu tak głębokiego i ważnego przesłania, pozostaje nam tylko zastanowić się nad naszą drogą i nad wezwaniem, jakie Bóg skierował do nas przez świętego Carlo Acutis. Jesteśmy błogosławieni, że mamy tak młodego i współczesnego świętego, pierwszego świętego pokolenia milenialsów, który będąc już w niebie wciąż nas prowadzi i chroni jak prawdziwy Boży influencer.
On, który poświęcił swoje krótkie życie, by wykorzystać swoje talenty w służbie wierze, teraz powraca w duchu, by nas ostrzegać i umacniać wobec prób, które nadchodzą. Przesłanie świętego Carlo jest jasne i pilne. Musimy się przygotować, umacniając naszą wiarę poprzez modlitwę, różaniec, adorację eucharystyczną, praktykowanie miłosierdzia i życia w prawdzie. Jesteśmy wezwani, by opierać się złudzeniom i pokusom współczesnego świata, żyć zgodnie z przykazaniami Bożymi i ufać Jego miłosierdziu. Obietnica zbawienia jest przeznaczona dla tych, którzy, nawet w ciemności, pozostaną silni w wierze i nadziei. Dla Polski i dla wszystkich narodów odpowiedzialność jest ogromna. Święty Carlo wraz ze świętym Jan Paweł II przypomina nam, że możemy być światłami wiary dla świata i że naszym zadaniem jest podtrzymywać płomień Ewangelii. Niech nigdy nie utracimy naszego chrześcijańskiego dziedzictwa i zawsze będziemy obrońcami prawdy prowadzonymi przez światło Ducha Świętego. Jak uczył nas swoim życiem święty Carlo, każdy z nas jest wezwany, by być oryginalnym, a nie kopią, nawet w świecie, który zachęca do masowości. Panie Boże, z głębi serca dziękujemy Ci za to, że przekazałeś nam to orędzie przez świętego Carlo Acutis, młodego świętego, który będąc już przy Tobie, wciąż troszczy się o nas wszystkich z tak wielką miłością i oddaniem. Niech jego słowa rozbrzmiewają w naszych sercach, budząc w nas szczere pragnienie nawrócenia, życia w jedności i obrony wiary. Pomóż nam odpowiedzieć na to wezwanie, umacniać naszą wiarę pośród ziemskich rozproszeń i zawsze kroczyć pod Twoją boską opieką. Daj nam odwagę potrzebną do głoszenia Ewangelii, nie tracąc nigdy zaufania do Ciebie. Spraw, Panie, abyśmy byli światłem dla tych, którzy są wokół nas, tak jak uczył nas święty Carlo, niosąc miłość, nadzieję i miłosierdzie we wszystkich naszych czynach. Odnowa pokój w naszych sercach i daj nam pewność, że dzięki modlitwie i ufności w Twoje nieskończone miłosierdzie będziemy w stanie pokonać wszystkie trudności współczesnego świata. Święty Carlo Acutis, módl się za nami. Święty Jan Paweł II, módl się za nami. Błogosław nam i prowadź nas, Panie, abyśmy jako Twoje dzieci potrafili z odwagą i wytrwałością iść drogą zbawienia, mimo tylu rozproszeń i wyzwań, które nas otaczają. Amen.